Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj Wam pokażę szybki, prosty sposób na sałatkę. A więc zaczynajmy. Najpierw zacznijmy sobie od sosu. Ja mam tutaj jogurt naturalny. Dodaję sok z cytryny. Razem mieszamy. Trochę wody. Ponownie mieszamy. Ok. Teraz sobie zetrę jeden ząbek czosnku. Czosnek starty, przemieszam sobie. Ok, na chwilę odstawię na bok. Pokroję sobie pół cebuli w drobniutką kosteczkę i dołożę do sosu. Teraz sobie pokroję natkę pietruszki drobniutko. Ja mam tutaj pół pęczka. Zamiast koperku może być szczypiorek. Przepraszam, zamiast natki może być koperek lub szczypiorek. Ok. I dokładamy do sosu. Dobrze. Teraz sobie dodam troszeczkę pieprzu. Doprawimy do smaku. I soli. I mieszamy. Ok, sos mamy gotowy, więc odkładam go na bok. Ok. Teraz sobie zetrę dwa ogórki na plasterki.
Ogórki mam starte i teraz kolej na rzodkiewkę. Też ścieramy lub kroimy w plasterki. Ok, rzodkiewka, ogórki starte. Teraz delikatnie jeszcze posolę. Wylewam sos. Razem mieszam. Sałatka wymieszana i na koniec pokruszę fetę. Feta wkruszona. Teraz razem mieszam i można powiedzieć, że sałatka gotowa. Sałatka jest gotowa, można zajadać, tak się prezentuje. A więc kochani, jeśli Wam się podobał ten pomysł na tą szybką sałatkę, zachęcam Was do wypróbowania tego przepisu. Życzę smacznego i do zobaczenia.